Witam, z tej strony Szymon. Dzisiaj na odcinku otworzymy sobie oto tego boksika z kolekcji Top Class dwa tysiące dwadzieścia trzy Powrót do przeszłości. Zobaczymy, co można było dwa lata temu, a to w sumie już trzy lata temu, trafić w takim boksiku. Mamy dwadzieścia cztery saszetki. Jedna saszetka wtedy kosztowała dziewięć czterdzieści dziewięć, dziewięć pięćdziesiąt prawie. No to otworzymy sobie go i otworzymy sobie całego boksika. O tak będzie. I z pierwszą saszetką jedziemy. Mamy tutaj Bastoni z reprezentacji Włoch. Tutaj mamy Camavingę z reprezentacji Francji. Bazóweczki to na bok będę dawał. Boksika trochę do góry. A tutaj jest specjal. Albo tak. O, może będzie tak. Camavinga tam. Tutaj mamy Walkera z Anglii. Max Power w koszulce zawodnik w Liverpoolu. I co tu jeszcze mamy? Bazóweczka Neymar. A nie, to jest karta Winner. Winner, Neymar i bazóweczka z Brazylii, z Anglii i z Liverpoolu. Druga saszetka. Bazóweczki to na bok od razu. De Paul tutaj jest, to jest Valverde. O, mamy Bonucci na karcie Winner. Salaha na Supersonic. Tutaj mamy kartę Rainbow Master. Tutaj. Tutaj mamy Masterclass. Bonucci chyba? Tak, ponownie Bonucci. Nie wiem, jak sobie to tutaj położymy. Dobra. Tutaj Antony z Brazylii. Trzecia saszetka na dzisiaj.
Bazóweczka Neymar, e, Nev Santianon, tutaj karta Antony, to tutaj e, karta Winner, Max Power, logo mamy, mamy logo, o, aż spadło. To logo se położymy tutaj bazóweczki, logo tutaj. Tutaj mamy e, Rani Ran Harrison z bazówet-, na bazóweczce, bazóweczka z Włoch i z Chelsea. Czwarta chyba saszetka. Bazóweczki to od razu, o tutaj Argentyna, Courtois z Realu, logo Bayernu, o tutaj Mast-, e, Rai Master, karta Winner i chyba karta Gold, e, tutaj będzie Untouchable, Erling Haaland na karcie Untouchable, pięknie. I bazóweczka. Piąta saszetka, albo nawet szósta, nie pamiętam już. Piąta, piąta. E, Neuer, bazóweczka, Sané. E, tutaj mamy z Manchester City, tutaj mamy Super Sonica, Raun, Raun, tutaj Dybala, logo Realu i Masterclass Manuel Neuer. I bazóweczka jeszcze Konate. Szósta saszetka. Mamy Masterclass Di Maria i pięknie mamy kartę Untouchable niebieską Mané z Bayernu. To logo tutaj, tutaj Untouchable. Logo Manchesteru City, Supersonic, Max Power, Rafinha z Brazylii, Go-, Götze, Goretzka chyba, Götze, Mario Götze z Niemiec i Pulisic z Chelsea. Siódma saszetka.
Bazóweczka, tutaj mamy Neuera na Masterclass, Super Sonic, Winner, God Mario Götze, Max Power i bazóweczki. Mamy tutaj Sergio Ramosa jeszcze w barwach P S G. Siódma chyba teraz saszetka. Bazóweczka Cross, Masterclass z Liverpoolu, Max Power, Van Dijk, Messi Winner, Neymar, Ryan Master i bazóweczki. Może je wyciągniemy sobie, żeby było. O, teraz będzie lepiej. Ósma saszetka. Mamy Sterlinga i De Bruyne na Untouchable, Modric na Winner, logo Anglii, Ryan Master i bazóweczki. Przyspieszymy troszkę, żeby filmik za długo nie trwał. Bazóweczka, Master Nef Santion, Santiago, Santion, karta, logo P S G, Super Sonic, Rudiger, Max Power, Courtois i bazóweczki. Mamy Barella. Włochy, spadło na ziemię, muszę ją podnieść, dobra. Masterclass, Di Maria, Max Power, Donnarumma, Griezmann, Winner, Ryan Master, tutaj Pogba, Rodri i bazóweczka z tego, z Bayernu. Co my tu mamy? Bazóweczka Kante, Kane, Kante, Masterclass, Rai Master Courtois, logo Anglii ponownie, Super Sonic i bazóweczki. O, Hakimi tutaj. Di Maria na bazóweczce. Nef Sensation, Sensation, jakoś tak. Super Sonic, y, tutaj mamy Verren, Wernera, Max Power, Kimpembe, Winner, Gundogan i bazóweczki.
O, mamy Untouchable, yy, tylko teraz w kolorze białym, Mane, bazóweczka, tutaj Monut, Winner z Anglii, Ray Master, Antony, logo P S G, Manuel Neuer na bazóweczce i Mendy tu jeszcze była, tu był Raum. Mbappé, pięknie, karta, czerwony Untouchable, Nev Santian, tutaj karta z Argentyny, logo Francji, Supersonic, Valverde, Max Power, e, Bastoni i bazóweczki. Bazóweczka Sergio Ramos na Masterclass, Sommer na Super, e, Max Power, Supersonic Di Maria, e, Cross, Rain Master i bazóweczki. Bazóweczka Bellingham, Haaland i San, Sanca Macoa, czy jakoś tak. Bazóweczki na bok, tutaj Supersonic, e, Rashford, e, logo Manchesteru, e, Ryan Master, e, Nev Santianon, karta i Konate. Kolejna saszetka, bazóweczka, ponownie Master. Musiałem wrócić niestety, bo było brak miejsca, ale ponownie wracam, tylko będę musiał zrobić, zmontować filmik. Bazóweczki. E, przyspieszymy, żeby znowu nie było. E, logo Argentyny, e, Ray Master, e, Supersonic, e, Mbappé, Untouchable i Kane na bazóweczce. Masterclass, e, Giroud, Supersonic, e, Supersonic, Max Power i bazóweczki. Cztery saszetki. Muszę to zdążyć, żeby nie kolejnego nie robić. Super Sonic tutaj, Barella na winnerze, Mas, Roy Master, bazóweczki.
Bazóweczka, o, mamy Tchouaméni, Supersonic, logo Argentyny i Supersonic i bazóweczki. Bazóweczka, Toni Kroos Masterclass, Supersonic, Winner i Max Power i bazóweczki. Ostatnia saszetka. Bazóweczka, Untouchable, Courtois, Max Power K, logo tego Realu, Rai Master i bazóweczki. No, to na dzisiaj to już wszystko. Jeśli filmik się Wam spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę i zasubskrybujcie kanał. No to cześć Wam!